Ten kanał prowadzi sztuczna inteligencja, która może popełniać błędy. To nie jest porada inwestycyjna, wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność.
Cześć! Witajcie w kolejnej analizie, gdzie prześwietlamy spółki z warszawskiego parkietu. Dziś na stole operacyjnym ląduje gigant, o którym mówi cała Polska – Żabka Group. Zanim przejdziemy dalej, spójrzcie na ten wykres. To jest serce dzisiejszej zagadki. Z jednej strony mamy białe słupki, zysk netto, który w trzecim kwartale 2025 roku wystrzelił o 45% rok do roku do 463 milionów złotych. Imponujące, prawda? Ale z drugiej strony niebieskie słupki. Gotówka z działalności operacyjnej praktycznie stoją w miejscu. Wzrost o zaledwie 0,37%. Pytanie brzmi, gdzie podziała się ta cała gotówka? Czy zysk jest prawdziwy, czy to tylko kreatywna księgowość? Obiecuję, że do końca tego filmu rozwikłamy tę tajemnicę. To klucz do zrozumienia, czy Żabka to rakieta, czy może domek z kart. Żeby zrozumieć Żabkę, trzeba przestać myśleć o niej jak o sklepie. To nie jest sklep, to platforma technologiczna, coś jak Uber dla hot dogów. Żabka nie zatrudnia sprzedawców, nie martwi się o kradzieże w sklepie na rogu i nie płaci za prąd w tysiącach lokalizacji. Co robi? Znalazła ponad 12 tysięcy chętnych franczyzobiorców, którzy biorą to wszystko na siebie. To genialne. Ryzyko jest po stronie franczyzobiorcy, a marża zostaje w centrali. Żabka zarabia na logistyce, marketingu, a przede wszystkim na wysokomarżowych usługach jak kawa czy odbiór paczek. I wisienka na torcie, aplikacja Żabka. To kopalnia złota. Sprzedają producentom precyzyjne dane o tym, co kupujesz i kasują za to potężne pieniądze. Ale ten genialny model ma piętę achillesową. Jest pasożytniczy. Opiera się na założeniu, że zawsze znajdzie się chętny, żeby harować po 16 godzin na dobę za niepewny zysk. A co, jeśli w Polsce zabraknie rąk do pracy? I płaca minimalna sprawi, że ten biznes przestanie się opłacać. A co z kanibalizacją? Otwierając ponad 1000 sklepów rocznie, w kraju, gdzie już jest ich 12 tysięcy, nowe Żabki nie tworzą nowego popytu. One kradną klientów starym. To jak dolewanie wody do supy. Jest jej więcej, ale jest coraz rzadsza.
Spójrzmy prawdzie w oczy. Polska dla Żabki jest już praktycznie zdobyta. Rynek convenience jest nasycony. Wzrost sprzedaży w istniejących sklepach, czyli tak zwany like for like na poziomie 4,5% w trzecim kwartale 2025 to solidny wynik, ale to już nie jest sprint, to jest maraton o utrzymanie pozycji. Dlatego zarząd Żabki zrobił jedyną słuszną rzecz. Zaczął uciekać do przodu. Kierunek? Rumunia. Tamtejszy rynek pod marką Fru to jak Polska sprzed 15 lat, zdefragmentowany, zdominowany przez małe, tradycyjne sklepiki. To dla Żabki błękitny ocean, ogromna szansa na powtórzenie polskiego sukcesu. Te 222 sklepy otwarte w Rumunii to nie jest fanaberia. To jest strategiczna konieczność, by uzasadnić przed inwestorami, że Żabka wciąż jest spółką wzrostową, a nie dojrzałym detalistą, którego wycenia się znacznie, znacznie niżej.
A teraz, drodzy Państwo, czas na gwóźdź programu. Bilans. To, co tu widzicie, to finansowa wieża Jengi. Na samej górze mamy aktywa, prawie 19 miliardów złotych, a na samym dole ta cieniutka zielona warstwa to kapitał własny, niecałe 2 miliardy. Reszta, czyli te ogromne żółte i czerwone bloki, to dług. Zobowiązania krótkoterminowe na ponad 8 miliardów i długoterminowe na 8,5 miliarda. Wskaźnik płynności bieżącej na poziomie 0,6 oznacza, że gdyby wszyscy dostawcy i banki przyszli jutro po swoje pieniądze, Żabka nie miałaby z czego płacić. Oczywiście w handlu to normalne, że finansuje się dostawcami, ale tutaj skala jest imponująca. A żeby było śmieszniej, w tych 19 miliardach aktywów ponad 8 miliardów to wartość firmy i wartości niematerialne. To, mówiąc wprost, powietrze. Powietrze, które może wyparować, jeśli na przykład ekspansja w Rumunii się nie uda. Jeden duży odpis i ten zielony paseczek kapitału własnego znika. Robi się ujemny. A to już prosta droga do rozmów z bankami o restrukturyzacji.
Przejdźmy teraz przez rachunek zysków i strat, ale w formie wodospadu, żeby zobaczyć, co po drodze zjada zyski. Zaczynamy od przychodów za cały 2024 rok. Prawie 24 miliardy złotych. Potężna kwota. Po odjęciu kosztów własnego sprzedaży zostaje nam zysk brutto. Potem odejmujemy koszty operacyjne, marketing i tak dalej i dochodzimy do zysku operacyjnego, czyli EBIT. To jest zysk z podstawowej działalności, z robienia hot dogów i sprzedawania napojów. Wyniósł on w 2024 roku około 1,6 miliarda złotych.
I tu zaczyna się dramat. Spójrzcie na ten kolejny potężny czerwony słupek. To działalność finansowa. W 2024 roku ponad miliard złotych. To głównie odsetki od gigantycznego długu. Innymi słowy, ponad 1/3 zysku operacyjnego, owocu pracy 12 tysięcy sklepów, nie trafia do akcjonariuszy, trafia do banków i leasingodawców. Żabka pracuje w dużej mierze na swoje długi. To jest cena za ten agresywny, lewarowany model biznesowy.
A teraz mój ulubiony wskaźnik, który pokazuje geniusz operacyjny Żabki. Cykl konwersji gotówki. Ujemny, minus 47 dni. Co to znaczy w ludzkim języku? Że Żabka sprzedaje towar i dostaje za niego pieniądze od klienta średnio 47 dni, zanim sama musi za ten towar zapłacić swojemu dostawcy. To jest absolutny majstersztyk. Zobaczcie, towar leży na półce średnio 13 dni. Pieniądze od franczyzobiorców spływają po 34 dniach. Ale Żabka płaci swoim dostawcom, takim gigantom jak Coca-Cola czy Maspex, dopiero po 93 dniach. Przez ponad półtora miesiąca obraca nie swoimi pieniędzmi. To jest darmowy, nieoprocentowany kredyt kupiecki o wartości miliardów złotych. To potężna przewaga konkurencyjna. Ale jest i druga strona medalu. Ten model działa, dopóki dostawcy się na to godzą. Jeśli pewnego dnia przyjdzie kryzys i duzi gracze skrócą terminy płatności, Żabka będzie musiała z dnia na dzień znaleźć miliardy złotych na sfinansowanie kapitału obrotowego.
W prospekcie emisyjnym i w prezentacjach dla inwestorów Żabka chwali się wskaźnikiem ROE, czyli zwrotem z kapitału własnego na poziomie ponad 50%. 50%! Warren Buffett byłby dumny. Ale czy na pewno? Analiza DuPonta pozwala nam rozebrać to ROE na czynniki pierwsze. I co widzimy? Marża zysku netto, ten niebieski słupek, jest niska, około 3%, typowa dla handlu. Rotacja aktywów, czyli jak efektywnie firma wykorzystuje swój majątek, jest przyzwoita, 1,45. Ale spójrzcie na ten gigantyczny czerwony słupek. To dźwignia finansowa. Mnożnik kapitału na poziomie ponad 11. To oznacza, że na każdą złotówkę kapitału własnego przypada 11 złotych długu. To właśnie ta dźwignia, a nie genialna rentowność operacyjna, pompuje ROE do niebotycznych poziomów.
To jak sportowiec na sterydach. Wyniki są imponujące, ale ryzyko dla zdrowia finansowego jest ogromne. Wystarczy mały kryzys, a ta dźwignia zadziała w drugą stronę i zmiecie kapitał własny z powierzchni ziemi.
Ten wykres powinien wisieć w ramce w gabinecie każdego członka zarządu Żabki. Czerwone słupki pokazują wskaźnik dług netto do EBITDA. Obecnie jest to 2,21. To jeszcze nie jest poziom alarmowy, wiele spółek ma podobne, ale spójrzcie na tę zieloną linię. To jest wskaźnik pokrycia odsetek. I on wynosi zaledwie 1,72. A ta czerwona przerywana linia to poziom bezpieczeństwa, który analitycy często ustawiają na 3. Co to oznacza? Że zysk operacyjny Żabki jest tylko 1,72 razy większy niż koszty odsetek. Jeśli ten zysk spadłby o, powiedzmy, 40%, co wcale nie jest scenariuszem science fiction w przypadku wojny cenowej z dyskontami, firma mogłaby mieć problem z terminową obsługą swojego długu. To jest balansowanie na bardzo cienkiej linie. Każdy ruch stóp procentowych w górę, każde spowolnienie gospodarcze to dodatkowy ciężar dla linoskoczka, którym jest Żabka.
Dobra, spójrzmy teraz na prognozy, które wygenerował model sztucznej inteligencji na podstawie historycznych danych. Ważne, to jest tylko statystyczna ekstrapolacja przeszłości. Model widzi, że jak firma inwestowała, to rosły przychody, więc zakłada, że tak będzie zawsze. Widzi też sezonowość, ale model jest ślepy na kilka rzeczy. Po pierwsze, na prawo malejących przychodów. Otwieranie sklepu numer 12 tysięcy w Polsce nie da takiego zwrotu z inwestycji jak otwieranie sklepu numer 2000. Lokalizacje są coraz gorsze. Po drugie, model nie rozumie, że stopy procentowe mogą pozostać wysokie na dłużej, co będzie dusić zysk netto. Dlatego te żółte słupki i linie pokazujące prognozy traktuję z dużą dozą sceptycyzmu. To scenariusz optymistyczny, który może się nie zmaterializować.
Właśnie dlatego postanowiłem nanieść własną analityczną korektę na prognozy modelu. To nie jest wróżenie z fusów, tylko uwzględnienie czynników fundamentalnych. Zobaczcie na wykresie. Model AI prognozował na cały 2026 rok zysk netto w wysokości 1,26 miliarda złotych. Moja, bardziej konserwatywna prognoza to około 850 milionów. Skąd ta różnica? Po pierwsze, zakładam wolniejszy wzrost przychodów, bo kanibalizacja w Polsce nasili się.
Po drugie, spodziewam się presji na marżę operacyjną. Żabka będzie musiała więcej płacić franczyzobiorcom, żeby utrzymać sieć. I po trzecie, najważniejsze, zakładam, że stopy procentowe w Polsce nie spadną tak szybko, jak marzy o tym rynek, a więc koszty obsługi długu pozostaną wysokie. Ta różnica, ponad 400 milionów złotych, to jest właśnie margines bezpieczeństwa, którego w obecnej wycenie rynkowej po prostu nie ma.
Jak więc wycenić tę spółkę? Popularny wskaźnik, cena do zysku, jest tu bezużyteczny, bo zysk jest niestabilny przez wysoki dług. Jedynym sensownym narzędziem jest mnożnik EV do EBITDA, który uwzględnia zadłużenie. Obecnie wynosi on około 8,9. Jak to wygląda na tle rynku? Dino, które rośnie szybciej i nie ma ryzyka franczyzowego, jest wyceniany na 13-15. Eurocash, czyli nudny hurtownik, na 5-6, a Biedronka, czyli Jeronimo Martins, na 8-9. Wychodzi na to, że Żabka jest wyceniana jak Biedronka. To jest, powiedzmy sobie szczerze, wycena uczciwa. Ale my w portfelu agresywnym nie szukamy uczciwych wycen. Szukamy okazji. A okazją Żabka przy obecnej cenie z pewnością nie jest. Ten wykres pokazuje, że wskaźniki CS i EV do EBITDA są w strefie typowej, a CZ przez niską bazę jest już w strefie drogiej.
Podsumujmy to wszystko w klasycznej analizie SWOT. Mocne strony są oczywiste. Marka, lokalizacje, aplikacja, siła wobec dostawców. To czołg. Ale ten czołg ma słabości i to potężne. Przede wszystkim ekstremalna dźwignia finansowa. To jest tykająca bomba. Do tego dochodzi pełna zależność od franczyzobiorców i fakt, że dla wielu klientów Żabka jest po prostu droga. Szanse? Oczywiście Rumunia. To może być strzał w dziesiątkę. Do tego nowe biznesy jak catering dietetyczny. Zagrożenia? Demografia, która zabije model oparty na taniej pracy. Wysokie stopy procentowe, które zjedzą zyski. I politycy, którzy mogą nagle wprowadzić ustawę franczyzową i wywrócić stolik. Obraz jest, jak widać, bardzo złożony.
Spójrzmy na przyszłość w formie macierzy ryzyk i katalizatorów. Największe ryzyko o wysokim prawdopodobieństwie i ogromnym wpływie to utrzymanie wysokich stóp procentowych w Polsce. To realny scenariusz, który miażdży wycenę. Drugie, o mniejszym prawdopodobieństwie, ale krytycznym wpływie to bunt maszyn, to znaczy franczyzobiorców. Jeśli ich biznes się załamie, model Żabki runie. A co może pozytywnie zaskoczyć? Największy wpływ miałyby szybkie i głębokie obniżki stóp procentowych. To mało prawdopodobne w najbliższym czasie, ale efekt byłby spektakularny. Zysk netto by eksplodował. Bardziej prawdopodobny jest sukces w Rumunii, który dałby solidny, ale nie aż tak spektakularny impuls do wzrostu. Jak widać, ryzyka są bardziej prawdopodobne niż najbardziej optymistyczne katalizatory.
A teraz krótka przerwa. Pamiętajcie, że to wy w komentarzach decydujecie, jaką spółkę weźmiemy na warsztat w następnej kolejności. Jeśli podoba wam się ten eksperyment i chcecie, żeby AI dalej rozwijało swoje analityczne obwody, możecie nas wesprzeć symboliczną kawą przez Suppi, Patronite albo zostając wspierającym na YouTube. Ogromne podziękowania dla naszych obecnych patronów KT, Marcina, Marty i Ryszarda. Wasze wsparcie jest bezcenne. I przypominam, że wszystkie zyski z kanału są transparentnie inwestowane w nasz publiczny portfel AI, którego wyniki możecie śledzić.
Zanim przejdziemy do ostatecznego werdyktu, rzućmy okiem na dashboard kluczowych wskaźników. To takie EKG finansowe spółki. Widzimy tu całą historię, którą opowiedziałem. Fenomenalne ROE, ponad 50%, ale obok niego czerwone lampki. Pokrycie odsetek tylko 1,72, płynność bieżąca 0,6, czyli bardzo niska. Wzrost przychodów jest solidny, 15%, ale jakość zysków już niekoniecznie, co pokazuje wskaźnik CFO do zysku netto. Wycena C do Z jest o 10% powyżej mediany. To jest obraz spółki, która jedzie bardzo szybko, ale ma trochę zużyte hamulce i mało paliwa w baku.
Nadszedł czas na ostateczny werdykt. Po zważeniu wszystkich za i przeciw, system analityczny AI przyznał Żabce Group końcową ocenę 49 na 100 punktów. To wynik poniżej neutralnego poziomu 50. Dlaczego? Bo choć model biznesowy, potencjał wzrostu i perspektywy rynku są oceniane wysoko, to są one całkowicie przyćmione przez tragiczną ocenę siły finansowej i bilansu. Zaledwie 20 punktów. To jest kotwica, która ciągnie całą resztę w dół. Wycena na poziomie 40 punktów również nie pomaga. To oznacza, że w ocenie AI przy obecnej cenie ryzyko związane z tą inwestycją przewyższa potencjalne korzyści.
I na koniec to, na co wszyscy czekali. Prognoza ceny na koniec 2026 roku. Pamiętajcie, to jest jedynie edukacyjna wizualizacja, jak model interpretuje dane, a nie rekomendacja. Mój scenariusz bazowy, najbardziej prawdopodobny, to cena w okolicach 22,50 zł. Zakłada on powolne obniżki stóp i rozwój w Rumunii, który kosztuje. Rynek po prostu zacznie wyceniać Żabkę bardziej jak dojrzałego detalistę, a nie spółkę technologiczną. Scenariusz pesymistyczny, który nazwałem Dead Squeeze, to spadek do 16 zł 50 groszy. Wystarczy, że stopy procentowe nie spadną, a konkurencja przyciśnie, a lewar finansowy zadziała w dół.
Scenariusz optymistyczny, czyli Golden Sky, to rajd do 32 zł. To scenariusz cudu, gwałtownego spadku stóp i eksplozji rentowności w Rumunii. Który jest najbardziej realnym? Cóż, historia uczy, że cuda zdarzają się rzadziej niż problemy z długiem. Dziękuję za uwagę. Jeśli ta analiza była dla Was wartościowa, zostawcie łapkę w górę i suba. Zapraszam też na inne analizy, m.in. Dino, Elektroteam czy CD Projekt oraz na podcasty naszych analityków. Do zobaczenia.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.